Dzień dobry, witamy Państwa na naszej pierwszej konferencji prasowej podczas zgrupowania przed meczami z Gruzją i Grecją. Witamy gości konferencji, drugiego trenera reprezentacji Bogdana Zająca oraz zawodników Roberta Lewandowskiego, Karola Linettego i Łukasza Fabiańskiego. Zapraszam Państwa od razu do zadawania pytań i taki drobny komunikat organizacyjny. Pytania do trenera tylko w czasie konferencji. Na ściankach rozmawiamy tylko z zawodnikami. Nie macie pytań?
Są.
Proszę bardzo.
Dzień dobry, Szymon Borczuch. To może na początek pana trenera poprosimy już o takie klasyczne słowo wstępne, czyli jak wyglądał dzisiejszy trening, którego nie oglądaliśmy, ewentualnie jak ma się bilans, jeżeli chodzi o zdrowie w drużynie i formę piłkarzy.
Więc witam przede wszystkim wszystkich serdecznie. Jeżeli chodzi o nasze zajęcia dopołudniowe, więc to jest w naszym ścisłym gronie, co wykonywaliśmy, nie chcemy mówić o tym, co robiliśmy. Jeżeli chodzi o popołudniowy trening, Grzegorz Krychowiak wraca już do zajęć z pełnymi obciążeniami. Jeżeli chodzi o zawodników, trzech zawodników Lechii i Seba, i Ariel, i Rafał jeszcze będą indywidualnie prowadzeni w dniu dzisiejszym. Będziemy widzieć z dnia na dzień, jak ta sytuacja się kształtuje i wtedy będziemy podejmowali decyzję ewentualnie, kiedy wrócą do pełnych obciążeń razem z drużyną. Pozostali zawodnicy w pełni gotowi, naładowani, czekają na kolejny trening, więc myślę, że wszystko powinno pójść w dobrym kierunku.
Dzień dobry, Krzysztof Lech, TVP Info. Ja mam pytanie, panie trenerze, czy trudno jest zawodników przygotować do meczu, kiedy rozgrywany jest praktycznie po zakończeniu sezonu, kiedy część zawodników jest już po przynajmniej krótkich urlopach, a część tak w zasadzie dopiero w roztrenowaniu powinna być. Jak w takim razie, na co akcenty kładziecie, co trzeba tutaj jeszcze dopracować przed meczami?
No nie ma co ukrywać, że to był termin, który spowodował to, że musieliśmy zindywidualizować plan naszej pracy. Każdy z zawodników był w kontakcie ze sztabem, każdy z zawodników miał przygotowany indywidualny plan. Niektórzy zawodnicy pracowali z własnymi trenerami przygotowania w klubach, niektórzy wyjeżdżali wypocząć chwilkę i dostali rozpiskę, to co mają wykonać w tym czasie. Niektórzy zawodnicy, jak wiadomo, do ostatniego momentu uczestniczyli jeszcze w rozgrywkach u siebie. A też byli tacy zawodnicy, którzy przyjechali, wykorzystując tą przerwę, mieli pewne zaległości, bo mieli ostatnio urazy czy przerwę w grze. Uczestniczyli w takim mini zgrupowaniu, które stworzyliśmy dla nich. Udostępniliśmy możliwość trenowania w grupie, żeby czuli jednak ten kontakt z piłką, pewne indywidualne zajęcia mieli, indywidualne ćwiczenia także, więc na pewno spożytkowali je należycie i są już teraz w pełni gotowi do zajęć w tym tygodniu już z całym zespołem, więc każdy z zawodników był prowadzony inaczej, każdy miał indywidualny plan. Taki plan sobie założyliśmy, zrealizowaliśmy go i teraz już wszyscy razem jesteśmy gotowi do tego, żeby przygotowywać się do meczu najbliższego z Gruzją.
To jak każdy, panie trenerze, to rozumiem, że Robert Lewandowski też taką karteczkę dostał ze wskazówkami, co robić, ewentualnie czego unikać. Jeżeli może pan zdradzić, co zalecaliście Robertowi.
Myślę, że nie musimy rozmawiać o szczegółach. Każdy z zawodników wie, co ma robić, każdy z zawodników ma swój plan. Każdy z zawodników wie, ile ma w nogach, co potrzebuje i dziś już jest taka pełna świadomość zawodnika, że my możemy tylko ukierunkowywać pracę, możemy pomagać, podpowiadać, a każdy z tych zawodników to jest także swoim trenerem i musimy sobie zdawać z tego sprawę, że tak to dzisiaj wygląda, jeżeli chodzi o futbol zawodowy.
Bo mówił pan, że z każdym byliście w kontakcie i każdy dostał jakieś wskazówki od was, a teraz pan mówi, że zawodnicy są świadomi i nie potrzebują takich wskazówek.
Tak, ale ja nie powiedziałem, że Robert nie dostał.
Proszę, Jacek.
Panie trenerze, mam dwa pytania. Pierwsze dotyczy Gruzji. Tam się zmienił trener, podchodzą do tego meczu bardzo poważnie. Długie zgrupowanie w Austrii, teraz mecz towarzyski. Co wiecie o tej drużynie, która się na przestrzeni tych kilku miesięcy zmieniła? Czy zmieniła się na tyle, żeby mówić o jakichś zmianach rewolucyjnych?
No na pewno jakieś zmiany się dokonały. Wiemy, że przyszedł nowy trener, zmienił ustawienie, zespół troszeczkę inaczej gra. Widzieliśmy mecz z Niemcami, bardzo głęboka analiza tego meczu. Widzieliśmy mankamenty, jak i te plusy tego zespołu. Dzisiaj grają towarzyskie spotkanie z Ukrainą. Mamy tam też swojego trenera, który obserwuje to spotkanie, więc jakiś materiał na pewno jutro będziemy już mieli przygotowany. I co by nie mówić, nie będzie to łatwe spotkanie. Mecz z Niemcami pokazał, że Gruzini naprawdę bardzo twardo postawili się Niemcom i Niemcy naprawdę po ciężkim boju wygrali to spotkanie.
Moje drugie pytanie dotyczy zawodników, którzy na pewno po tym meczu z Gruzją opuszczą zgrupowanie. Czy pan może ewentualnie powiedzieć, którzy to będą piłkarze?
Nie, tego nie mogę dzisiaj powiedzieć z dwóch powodów. Po pierwsze, cały czas jesteśmy w kontakcie z trenerami klubowymi, z klubami w ogóle. Rozmawiamy z zawodnikami i będziemy czekali, jak sytuacja się wyklaruje po tym pierwszym spotkaniu i wtedy podejmiemy decyzję dopiero po zakończeniu meczu z Gruzją, jakie są dalsze decyzje, czy będą tacy zawodnicy. Planujemy, że niektórzy zawodnicy mogą dostać już wolne, ale mówię, na dzień dzisiejszy jeszcze nie możemy takiej deklaracji złożyć, bo sprawa jest cały czas otwarta.
To ja może do Roberta Lewandowskiego. Witam panowie. Robercie, jak ty się czujesz po tym sezonie, który dla Bayernu skończył się troszeczkę wcześniej niż zakładaliście, tak? No bo zakładaliście, że będziecie grać aż do finału Ligi Mistrzów, a skończyło się wcześniej. Tytuł w Bundeslidze też już zapewniliście sobie bardzo, bardzo wcześnie. Ostatnie mecze to już był troszeczkę większy luz, tak mi się przynajmniej wydaje. Czy ty jesteś już właściwie w pełni wypoczęty, niemalże gotowy do następnego sezonu?
Witam serdecznie. Jeśli chodzi o odpoczynek, to na pewno był to za krótki czas, żeby odpocząć, tym bardziej, że w głowie cały czas była myśl, że jest reprezentacja i tą formę trzeba cały czas podtrzymywać, przynajmniej do rozpoczęcia treningów, jakie rozpoczęliśmy właśnie wczoraj. A to, że wcześniej zapewniliśmy sobie mistrzostwo Niemiec, to akurat nie miało większego wpływu, bo wiadomo, że walczyliśmy na wszystkich frontach o to, żeby grać w finale zarówno w Lidze Mistrzów, jak i w Pucharze Niemiec. Niestety to się nie udało. I tutaj na pewno z naszej strony niedosyt jest, ale zdobyliśmy ten najważniejszy tytuł, więc ten cel został osiągnięty i akurat ta przerwa między rozgrywkami, między ostatnim meczem klubowym a rozpoczęciem przygotowań z reprezentacją nie jest na tyle duża, żeby się obawiać o formę, tym bardziej, że raczej to był czas na to, żeby doprowadzić swoje zdrowie, swój organizm do stuprocentowej sprawności, bez żadnych problemów bólowych i mam nadzieję, że tak właśnie będzie również w tym meczu przeciwko Gruzji.
I to jeszcze tak a propos właśnie tych twoich problemów w końcówce sezonu, jeżeli chodzi o tę taką kontuzję, czy szereg kontuzji, tak? Czy jeszcze jakikolwiek ślad po tym pozostał, czy już w zasadzie o tym zapomniałeś? Wiemy, że bez maski będziesz grać w sobotę, także rozumiem, że przynajmniej ta dolegliwość jest już historią.
Tak, dzisiaj byłem na kontroli z rana, żeby sprawdzić, czy wszystko już jest ok. I okazało się, że tak naprawdę już mogę grać bez maski, więc na pewno jestem z tego powodu bardzo zadowolony i mam nadzieję, że ten mecz ostatni, który zagrałem w masce 23 chyba maja, bo ostatni mecz ligowy, to był ostatni, który zagrałem w tej masce i mam nadzieję, że po meczu reprezentacyjnym będę mógł tą maskę oddać na licytację i już więcej do niej nie wrócę.
Czy ta maska to jest jedyny powód, dla którego nie zdobyłeś korony Króla Strzelców?
No nie ukrywam, że ta maska na pewno nie pomagała w tym i w graniu, tak, jeśli chodzi o takie szybsze reakcje, ale już no nie ma na co teraz patrzeć, czy pomaga, czy nie. No, tak wyszło, jak wyszło i akurat ten niewiele zabrakło, ale za chwilę jest kolejny sezon i kolejna szansa na to, żeby zdobyć czy to tytuły klubowe, mam nadzieję, że zdobędziemy, czy indywidualne trofea.
No a przede wszystkim mecz z Gruzją, bo tutaj wszyscy podkreślacie, że w zasadzie chodzi o to, żeby strzelić tego pierwszego gola, żeby napocząć Gruzinów. Więc jeżeli maska przeszkadzała, a teraz maski nie ma, to myślę, że to jest najlepszy moment, żeby sobie i wszystkim to udowodnić.
W masce też strzelałem bramki akurat, więc to akurat nie zapomina się tego, ani to nie wpływa aż tak, żeby nie trafić w bramkę, ale z drugiej strony, jeśli chodzi o mecz z Gruzją, to na pewno nie będzie łatwy mecz. Jeśli przypomnimy sobie pierwszą połowę, jak wyglądała, jak graliśmy w Gruzji, to wcale tak się nie zapowiadało, jak się skończyło i tu na pewno będziemy musieli uważać od pierwszej minuty i na pewno dopóki nie będziemy stwarzali sytuacji, czy dopóki nie strzelimy bramki, no to nie będzie łatwy mecz i tu musimy sobie zdawać sprawę, że Trzeba tutaj pokazać się z jak najlepszej strony, bo to będzie dla nas, jest to dla nas bardzo ważny mecz w kontekście szczególnie tych trzech punktów ewentualnych, których byśmy zdobyli. Jeśli popatrzymy później na tabelę i na to, jakie mecze nam zostały i jakie szanse będziemy mieli na ten awans do Mistrzostw Europy.
Dzięki, Robert. Jeszcze mogę jeszcze do Łukasza Fabiańskiego. Łukaszu, to jest taki moment, kiedy... Co jest, chłopaki? <laughs> Kiedy przyjeżdżasz na zgrupowanie jako jedynka, tak to czujesz? Że no wiesz, no, możesz się uśmiechać pod nosem, ale jakby na to nie spojrzeć, sezon zakończyłeś w bardzo dobrej dyspozycji. W ostatnim meczu eliminacyjnym grałeś od pierwszej minuty, więc wszystko by na to wskazywało.
To znaczy przyjeżdżam jako jedynka klubowa, to na pewno. To jest duża różnica. Jeżeli chodzi o moją pozycję w reprezentacji, to myślę, że rywalizacja jest naprawdę ogromna. Jest praktycznie każdy z nas, myślę, może spokojnie zagrać w sobotę, tak więc zobaczymy. Decyzję podejmuje trener, natomiast wiadomo, że ta moja jakaś sytuacja klubowa pozwala mi na to, żeby mocniej walczyć o tą jedynkę w reprezentacji.
Gruzini to jest taka drużyna, którą trzeba bardzo mocno analizować, jeżeli chodzi o walory ofensywne.
Myślę, że każdego, niezależnie z kim się gra, trzeba analizować przeciwnika i to, jak się zachowują przy ich akcjach ofensywnych, tak więc myślę, nie inaczej jest w przypadku Gruzinów, tym bardziej, że tak jak wspominaliśmy, zmienili trenera, zmienili troszkę to ustawienie i to też podejrzewam będzie całkiem inne spotkanie w porównaniu do tego, co miało miejsce w meczu na Gruzji, tak więc myślę, będziemy mądrzejsi również po ich tym towarzyskim spotkaniu z Ukrainą.
Sergiusz, może dajmy szansę reszcie sali.
Oczywiście.
Jest chętny.
Filip LCS Info. Ja mam pytanie do piłkarzy. Czy piłkarze Gruzji są dla was anonimowi? Czy znacie ich dobrze i ewentualnie który może stworzyć nam największe zagrożenie?
A do kogo pytanie jest?
No do wszystkich piłkarzy.
To może Robert zacznie.
Mamy po jednym zawodniku wymienić, czy?
No do tego, który może być najgroźniejszy.
Nie, to przede wszystkim reprezentacja Gruzji to nie jest reprezentacja, która ma wybitne nazwiska, ale na pewno jest to groźny zespół, jeśli grają zespołowo i tutaj raczej niezależnie od tego, czy ktoś jest bardziej, może być dla nas zagrożeniem, czy mniejszym, większym, czy mniejszym, to tu nie ma znaczenia, bo musimy przeciwstawić się jako drużyna drużynie gruzińskiej, bo wiadomo, że będą walczyli i tu musimy się nastawić, że nogi na pewno nie odstawią i my grając u siebie, mam nadzieję, że warunki do gry będą dobre i nie będziemy się mieli problemów z utrzymaniem na boisku, ale bo lubimy, chcemy grać piłką i będziemy chcieli stwarzać tę sytuację, a tutaj na pewno Gruzja będzie próbowała nam tym przeszkodzić i próbować jakieś kontry wyprowadzić.
Proszę, Jacek.
Do pana trenera mam pytanie dotyczące skrzydłowych. Dawno nie było tak, że było czterech aż skrzydłowych na zgrupowaniu. Konkurencja jest ogromna. Czy to rzeczywiście jest taki zgryz dla sztabu szkoleniowego, żeby wybrać tę dwójkę na skrzydła?
Czy to jest zgryz? Myślę, że nie, wręcz przeciwnie. Jest to jakieś pole manewru, bo pamiętajmy o tym, że mecz ma różne fazy gry i nie możemy patrzeć tylko na zawodników, że ci, co grają w pierwszej jedenastce, są ważnymi ogniwami, ale niekiedy ci, co wchodzą i później, można powiedzieć, dokończają dzieła, są także bardzo ważnym elementem. I tak samo patrzymy pod tym kątem, że mecz może trwać 95 minut, ale mogą być decydujące zmiany, których dokonamy i właśnie tutaj nie ukrywamy, że na pewno mamy teraz w czym wybierać na skrzydłach. Rywalizacja jest spora, dyspozycja zawodników jest dobra, więc myślę, że tutaj na pewno będzie to naszym atutem, że będziemy mogli wprowadzać tutaj na skrzydłach jakieś roszady także w trakcie gry.
Dopytam w takim razie, bo o ile Rybusowi i Grosickiemu mogliście się dłużej przyglądać, o ile Kuba Błaszczykowski jest na zgrupowaniu pierwszy raz od dłuższego czasu, jak pan ocenia jego formę?
Wiemy, że Kuba obserwujemy już od dłuższego czasu i zdajemy sobie z tego sprawę, że Kuba miał bardzo długą przerwę, więc jeżeli zapytamy fachowców od przygotowania fizycznego i od tego, ile zawodnik dochodzi do dyspozycji po długich kontuzjach, to sami wiemy z doświadczenia, że jak zawodnik nie gra pół roku, to potrzebuje pół roku pograć w rytmie meczowym, żeby później złapać tą dyspozycję, prawda? Dlatego w stałym kontakcie byliśmy z Kubą, jeździliśmy na mecze. Cały praktycznie nasz sztab wybierał się pojedynczo na te Kuby spotkania, czy u siebie, czy na wyjeździe. Był stały kontakt z Kubą i cały czas była analiza głęboka. Analizowaliśmy, z kim mamy grać, w jakiej dyspozycji jest Kuba, w jakiej dyspozycji zdrowotnej, bo wiemy, że drobne urazy też się Kubie w międzyczasie jeszcze przytrafiały, więc daliśmy spokojnie Kubie czas, żeby popracował, przygotował się optymalnie i widać, że ten rytm meczowy, który na wiosnę już Kuba zaliczał i w coraz większym wymiarze czasowym trener Klopp mu dawał grawać, spowodował to, że Kuba wraca do tej dyspozycji, a wiemy, że jeszcze do szczytowej formy Kuby jeszcze troszeczkę brakuje. On na pewno jest tego świadomy i wierzymy w to, że właśnie już w tych najbliższych spotkaniach Kuba będzie w stanie pomóc reprezentacji, a w perspektywie będzie tak samo cały czas dążył do tego, żeby wrócić do optymalnej, do tej szczytowej swojej dyspozycji.
Panie trenerze, to jeszcze kilka ciepłych słów dla obrońcy sezonu. Michał Pazdan został tym obrońcą wczoraj. Wyróżnienie dla większości pewnie dziennikarzy, no to jest kandydat jeden z najpoważniejszych do tego, żeby za Kamila Glika wystąpić na środku obrony. Czy to się pokrywa z tym, co myśli sztab reprezentacji?
No powiem, że na pewno Michał zwiększył teraz rywalizację na tej pozycji, bo jego dyspozycja pokazuje to, że może w pełni kandydować do gry w pierwszej jedenastce, ale wiemy, że mamy jeszcze zawodników. Są tutaj jeszcze Marcin Komorowski, jest do tego jeszcze Thiago Cionek, którzy mogą również na tej pozycji występować, więc będziemy teraz obserwować zawodników.
Będziemy widzieć ich na co dzień w treningu i myślę, że decyzja zapadnie tak jak zawsze w przeddzień spotkania z Gruzją i zdecydujemy, kto z nich wystąpi w pierwszym składzie.
To jeszcze, panie trenerze, słowo o tych skrzydłowych. Mówił pan, że jest to pole manewru w trakcie meczu, ale jeżeli chodzi o wybór tej pierwszej dwójki, to przed wami taki duży ból głowy, czy raczej już taki spokojny i nie ma tu jakiegoś problemu z wyborem tej pierwszej dwójki?
No nie ma co ukrywać, że my musimy się nastawić na takie spotkanie, że od pierwszych minut musimy dyktować warunki gry, musimy grać interwałowo i musimy się nastawić tutaj, że od pierwszej minuty to my musimy nadawać tempo temu spotkaniu, prawda? Więc na pewno będziemy brali to pod uwagę. Ale pamiętajmy o tym, że zapowiada się naprawdę gorąca atmosfera w tym spotkaniu, nie tylko na trybunach, ale i w powietrzu i właśnie ta 60., 70. minuta może być kluczowa w tym spotkaniu.
To ja chciałem Karolowi zadać pytanie, bo tak siedzi cichutko, a jest mistrzem Polski, jakby na to nie spojrzeć. Mówimy o reprezentacji Polski. Karol, czy fakt, że zostałeś tym mistrzem, że to już jest twoje kolejne zgrupowanie, dodaje ci dużo pewności siebie, dużo gratulacji odebrałeś od sztabu, od kolegów?
Dzień dobry Państwu. No, na pewno koledzy gratulowali, ale tak naprawdę już nie myślę o tym, co było. To już jest historia. To na pewno w dalszym życiu będę z przyjemnością do niej wracać, ale jest kadra Polski, skupiam się na tym, debiutacja, aby jak najwięcej wynieść z treningów. No i po prostu stać się lepszym piłkarzem.
Ja myślę, że to już nie chodzi tylko o treningi, bo trenujesz na co dzień również w klubie. Oczywiście treningi w reprezentacji to nobilitacja, ale przede wszystkim mecze, gry, kolejne, kolejne mecze i wychodzenie być może nawet w wyjściowym składzie. Dlaczego sobie nie stawiać bardzo wysoko celów? Siedzisz koło zawodnika, który też został mistrzem Polski z Lechem, a teraz jest liderem reprezentacji, więc chyba wszystko przed tobą i to nie musi być taka odległa przyszłość. No, może parę odważnych słów, tak o twoich marzeniach związanych z reprezentacją.
Na pewno chciałbym stanowić siłę w reprezentacji, ale no nie.
Powiedz, że jesteś najlepszy na swojej pozycji.
<laughs> Będę ciężko pracował, aby tak się stało. Mam nadzieję, że dostanę szansę. Po cichutku na to liczę. No tak naprawdę wszystko się okaże.
Myślę, skoro już Jacek, Szymon i Sergiusz nie mają pytań, to chyba już nikt więcej. Także dziękujemy za udział w konferencji.